Aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. Święty Jan Ewangelista uczy nas dziś modlitwy Ojcze Nasz. Właśnie tymi słowami, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Jest to Janowa wersja tej modlitwy. Od kilkunastu dni towarzyszymy Panu Jezusowi i apostołom podczas ostatniej wieczerzy w Wieczerniku. Dziś słyszymy zakończenie modlitwy arcykapłańskiej Pana Jezusa, gdzie On prosi za swój przyszły Kościół. Trwamy obecnie w okresie między wniebowstąpieniem Pańskim a uroczystością zesłania Ducha Świętego. Dlatego te słowa jeszcze bardziej nas dotykają, gdzie jest zapowiedź Kościoła, który dziś jest żywym Kościołem Chrystusa. Wiemy, że powoli dobiega końca zbawcza misja Pana Jezusa tutaj na ziemi i że odejdzie On do Ojca. Pan Jezus w tym fragmencie używa aż 4 razy określenie Ojciec wobec Boga. Gdy sięgniemy do Ewangelii według świętego Jana od rozdziału 13 do 17, to zobaczymy, że tam prawie 50 razy Pan Jezus używa określenia Ojciec względem Boga. Chrystus wskazuje przez to, że nie jesteśmy sierotami. Mamy być tu na ziemi dziećmi Boga, Boga Ojca. A co za tym idzie, mamy być też braćmi między sobą. Dokonuje się to przez synostwo w Synu, który daje nam najpierw Kościół jako matkę, w łonie której mamy życie, życie, które pochodzi od Boga. Zadaniem tej matki Kościoła są nasze narodziny, narodziny do życia wiecznego. Wtedy pełni dopiero odkryjemy ojcostwo naszego Boga. W centrum Chrystusowej modlitwy wybrzmiewa jeszcze inne określenie, a mianowicie jedność. Pan Jezus modli się o jedność swoich uczniów, tych obecnych, jak i przyszłych. Jedność to dar, który pozostawia nam Syn, ponieważ ma On doświadczenie jedności ze swoim Ojcem. Zgromadzeni wokół Syna w jedności możemy wołać do Boga Ojcze. W przeciwnym razie jesteśmy tylko obłudnikami i pośmiewiskiem. Nasza jedność w miłości to więź miłości, która zakłada odmienność drugiego człowieka, ale nigdy jego unicestwienie. Jedność w miłości objawia światu imię Boga jako Ojca i dopełnia Jego zbawczy plan. Szukajmy dziś dojrzałości w tym, że jesteśmy dziećmi wobec Boga, który jest naszym Ojcem.